Ile on kosztuje? Z 18, 20?
Nie wiem. Nie ma ceny.
Dobra. Mhm. Jeszcze sama głowa jest, tak? A co za pióra są tu?
To są te...
A! I wiem, skrzydła. Wiem, okej. A ta głowa renifera? Co?
No.
A głowa renifera?
Już.
Teraz posłuchajcie, kochani. Daj.
Trzymaj pod spodem.
Fajna.
Puść.
Dobrze filmuję. W jakiej cenie? Nakręcane są. W jakiej cenie?
78 zł.
Aha.
Teraz będą razem.
Uuu.
To tak się kręci naokoło, jakby pociąg jechał, bo tutaj jest pociąg. Tu jest góra, tu już lasy są. Tu jest kula, dom Mikołaja. A ta to się nakręca w ten sposób. Otrzymasz? O i tak nakręcasz.
Aha. Widać?
A tu jest jeszcze następna.
Widać?
Co?
O tu. To dalej, poczekaj. Tu troszeczkę. Już stać, Tomeczku, stać, stać, Tomeczku.
Kominek w środku, ogień się pali, kominek, choinka, Mikołaj w środku w kuli.
Poczekaj, no. Widać? Ja. Widać?
Tak. O tak. Musisz nagrywać, że masz rękę o w ten sposób jak rękę.
Mhm.
No.
Piękne, takie rzeczy są właśnie piękne. I takie rzeczy bardzo dużo, słuchajcie, jest w Holandii. Naprawdę. W Central Park. Tak bodaj się ten sklep nazywa. Mhm. Dobrze, połóż Tomku. Idzie, Tomuś wpadł teraz. <laughs> Jak to się człowieku dziecko odzywa, to jest piękne. Za to właśnie lubię chyba wiarę katolicką, że mam te piękne święta i do nas wreszcie przychodzą fajne różne gadżety. A to?
To samo. To ja nakręcam wszystkie, żeby się kręciły.
Ale po co? A, może ludzi zachęci. No tak, super.
No.
<laughs>
Pauza przycisk. Znów przycisk. Bardzo ekspozycji. Pauza przycisk.
Patrzcie, kochani, następna.
Ustaw.
Starczy, starczy, starczy. Patrz. Uuu. To mi się kojarzy z Elif. Tak! Kochani, ci, którzy znacie Elif, to pamiętacie, że na strychu Elif z Indii znalazła u Yusufa pozytywkę z tą melodią. Tak, dokładnie.
Ty się weź ogarnij.
No.
Ekran startowy przycisk. Cofnij dotknięcie, aby aktywować.
Tomku.
Przytrzymaj, aby wykonać drugie naciśnięcie. Pauza przycisk. Pauza przycisk.
No i wracamy do punktu wyjścia, kochani, jeszcze wam coś na koniec włączę. Uwaga.
Już trzymasz tak jak trzymasz. Dokładnie tak jak trzymasz.
Tak. I to chyba będzie na tyle, moi drodzy. Zapraszam serdecznie i wesołych świąt.
Stop przycisk.